Pora na bardziej zaawansowane aplikacje. Dzisiaj przedstawię Ci dziesięć pomysłów na aplikacje, dzięki którym nie dość, że możesz zbudować swoje portfolio, nauczyć się programować, to jeszcze jeżeli się przyłożysz i stworzysz tę aplikację bardzo dobrze, to nawet będziesz mógł je sprzedawać i na nich zarabiać. Cześć, z tej strony Kazimierz Pin. Witam Cię na kanale ModestProgrammer, gdzie pokazuję, jak zostać programistą kropka net. Forum internetowe. Na pewno wiesz, jak wygląda forum internetowe. Możesz również w celach nauki stworzyć swoje forum od zera. Jakie funkcje powinna mieć taka aplikacja? Oprócz możliwości rejestracji i logowania użytkowników, na pewno różne role, takie jak zwykły użytkownik, moderator i administrator, zarządzanie działami na forum, tworzenie tematów, dodawanie postów, oceny postów, strony profilowe użytkowników, śledzenie tematów, wyświetlanie nowych tematów, zbieranie punktów reputacji użytkownika i tak dalej. Zarządzanie social media. Obecnie mamy różne platformy i wiele osób chce dodać podobny wpis na różnych social media. Możesz zrobić aplikację, która pozwoli dodać wpis jednocześnie na wszystkie platformy, które wcześniej zostały skonfigurowane. Możesz też dać możliwość dostosowania swojego wpisu pod różne platformy, bo wiadomo, że na każdej są trochę inne zasady. Dodatkowo możesz też umożliwić dodanie postu do wybranych grup czy planowanych postów na przyszłość. Usuwanie tła ze zdjęcia. Aplikacja, która będzie usuwała tło z przesłanego zdjęcia. Jasne, że taka aplikacja nie będzie idealna, także warto jeszcze po przeróbce dać szansę użytkownikowi dostosować ten obraz. Na koniec użytkownik powinien móc pobrać gotowe zdjęcie. Własny edytor. Możesz też stworzyć edytor tekstu, tak zwany WYSIWYG. Jest to zaawansowany edytor, dzięki któremu użytkownik może przekazać tekst wraz z znacznikami H T M L. Czyli na przykład użytkownik może stworzyć w takim edytorze prostą stronę, odpowiednio sformatować tekst, ustawić czcionkę, pogrubienie, pochylenie, podkreślenie, kolory, nagłówki, akapity, tabele czy nawet zdjęcie. Mógłbyś stworzyć edytor w ten sposób, aby można było go używać w różnych aplikacjach. Może to być taka biblioteka, którą będziesz udostępniał innym lub sam będziesz z niej korzystał w swoich innych projektach. Jeżeli zrobisz taki bardzo dobry edytor, to z całą pewnością mógłbyś go nawet sprzedawać. Tablica online. Tablica do szybkich notatek, jakich szybkich szkicy online. Często potrzebujemy zrobić na szybko jakieś notatki, żeby coś łatwiej zobrazować. Także możesz dać możliwość rysowania myszką lub umożliwić jeszcze jakieś dodatkowe funkcje, tak żeby za pomocą myszki lub dotyku można było coś szybko naszkicować. Warto też dać możliwość wyeksportowania szkicu, jeżeli będzie taka potrzeba. Pobieranie cen ze sklepów. Aplikacja, która pobiera aktualne ceny produktów z różnych sklepów. Dzięki temu możesz porównać te same produkty w różnych sklepach. Mógłbyś też wykorzystać taką aplikację, żeby zweryfikować różne zniżki w sklepach, szczególnie na Black Friday. Myślę, że z całą pewnością sporo osób chętnie skorzystałoby wtedy z takiej aplikacji.
Zakupy do domu. W czasie pandemii taka aplikacja mogłaby być szczególnie pomocna, czyli aplikacja, która pomoże zrobić zakupy innym osobom, na przykład starszym lub takim, które nie mogą lub nie chcą wychodzić do sklepu. Czyli najpierw klient wybiera sklep i produkty, których potrzebuje, następnie zgłasza się osoba, która chce zrobić zakupy, robi zakupy i przywozi do klienta, ewentualnie zostawia pod drzwiami. Warto byłoby tutaj tylko przemyśleć, jak dokładnie przeprowadzić płatności, tak aby było to wygodne zarówno dla osoby zamawiającej, jak i tej, która dowozi zakupy. Jest tutaj kilka możliwości i możesz też wykazać się kreatywnością. Aplikacja do webinarów. Aplikacja, która umożliwia twórcom przeprowadzanie webinaru, czyli jakiejś transmisji online dla swoich odbiorców. Powinna tam być też możliwość wyświetlania obrazu z kamery, udostępnianie swojego ekranu, prowadzenie czatu online i wyświetlanie jakichś komentarzy na ekranie. Nagrywanie ekranu. Aplikacja, która nagrywa ekran. Przy okazji fajnie, aby taka aplikacja również mogła nagrywać głos z mikrofonu. Powinna też być możliwość nagrania kamerki, na koniec nagrania możliwość wyeksportowania do dowolnego formatu. Aplikacja dla S E O. W branży S E O jest sporo przydatnych aplikacji. Mógłbyś napisać aplikację, która na przykład pomaga wybrać słowa kluczowe, na które warto się pozycjonować, wyszukiwanie dobrych słów kluczowych, takich, które mają dużo wyszukiwań, ale małą konkurencyjność. Dodatkowo możliwość śledzenia konkurencji, analiza swojej strony pod kątem S E O, może jakieś zdobywanie nowych linków zewnętrznych. Jeżeli taką aplikację umiałbyś dobrze zrobić, to jak najbardziej również mógłbyś ją sprzedawać, podobnie jak zresztą większość aplikacji, które Ci tutaj polecam.
To wszystkie pomysły na dzisiaj. Mam nadzieję, że znajdziesz wśród tych aplikacji jakiś pomysł dla siebie, a jeżeli nie, to jeszcze następne pomysły przedstawię w kolejnym materiale. Jeżeli taki odcinek Ci się spodobał, to koniecznie dołącz do mojej społeczności, gdzie będziesz również miał dostęp do dodatkowych materiałów i wszystkich bonusów. Link do zapisów jest pod tym filmem. To wszystko na dzisiaj, do zobaczenia w kolejnym materiale.